Prosi on nas o udanie się do jego zamku i wskrzeszenie swojego ciała.
Ej, ale to jest kołek, czosnek. Ej, to jest chore, że będę nosił szkielet ze sobą, nie? Jezu, już się bałem! Ej, chłopaki! Nie!
Mój własny brat mnie zostawił!
Wiki! Wrócę po ciebie kiedyś, obiecuję! To jest podejrzane. Mam miecz, a przede mną jest dynia. Ej, pewnie będę musiał rozwalić tę dynię tym mieczem, to jest sto procent pewne. Ej, nienawidzę przechodzić horrorów sam, to jest najgorsze dla mnie. Chociaż jednego kompana, błagam.
Wiem, jak sfrustrowany możesz być. Spokojnie, wszystko się ułoży, jak tylko poskładamy mnie do całości. A teraz śmiało, wyżyj się na tych dyniach. Mogą kryć w sobie różne tajemnice.
Ho, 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 ho. No czemu by nie? Okej, ej, ten miecz działa. Zobaczmy, co jest w środku. Nie, puste. Pachnie dynią. Ej, ładnie pachnie. Kolejna. Okej. Pusta. Ja się boję, że zaraz nie ma tu jakiegoś przejścia. Ostatnie coś było. Okej. Co to? A nie, to... Hans, zamknij się tam z tyłu, wisisz na mnie i wszystko szeleszczy. Jednego rycerza wysłali na sześciu ludzi z czarami, czterema szyframi kryty. Jeden prawdziwy, tylko jeden prawdziwy. Weź ze sobą i tu jest siedem jeden osiem dziewięć albo sześć jeden jeden cztery albo dziesięć szesnaście. No dobra, bierzemy to.
Nareszcie wróciłem do was ze sklepem. Na thunderwear kropka p l wystartowała nowa kolekcja ciuchów Thunder. Jest to w stu procentach polski produkt zaprojektowany przez nas dla was, więc wbij na stronę i znajdź coś dla siebie.
Dobra, gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Jakieś światełko, jakieś ten, jakieś, jakieś podpowiedzi. Tu są pozamykane na trzy kłódki, to pewnie nie. Bo tam mam iść. Rezi idzie, spokojnie, potworki. Dogadamy się, będzie do... Ej, poznaję te... Ten profil twarzy. Glencu, to ty? Glencu! Ej, Glencu! <laughs> Dobra, nie będę sam. Ej, Glencu! Co ci zrobili, stary? Jest tu ktoś z tobą?
Czekaj, nie.
Co ty robisz?
Nie widzę, stary.
<laughs> Co ty robisz?
Stary, nawet nie wiem, jak długo tu jestem.
No musisz tu być co najmniej kilka godzin, stary, bo ja już tu przechodzę dość długo ten zamek.
J J Jokera. Czemu ty mi świecisz po oczy, stary?
<laughs> Przepraszam.
Chciałbym to zobaczyć. Ale jesteś jasny.
Ej, czekaj, kody miałem! Czekaj, czekaj, czekaj!
Stary, graj bez kodów.
Nie, z kodami, chłopie, dostałem trzy kody!
Nie, nie. Nie, nie.
Trzymaj, czekaj, poczekaj, czy... Nie, do buzi cię nie włożę. O, tutaj jakby co, kołek, żeby...
<laughs>
Jak coś mi od pleców, stary, zajdzie, to będzie przyps totalny.
O. O.
Nie, to nie ten, nie, to nie ten.
Stary, szybciej.
sześć jeden jeden cztery. Dobra, nie działa. siedem jeden osiem dziewięć dziewięć.
A wpisujesz dużymi czy małymi literami?
Ej, nie działa! Kuba! Ej, to jest podpowiedź, czekaj! Ej, coś idzie, Glencu, coś idzie, Glencu!
Spokojnie, jak mnie też zostawisz?
Ej, nie, nie zostawię cię! Okej, jeden, wysłali na sześć, coś tam czterema, cztery i znów jeden. O!
O!
Działa! Boże, wreszcie!
O!
A, a, a.
Kuba, Kuba, przepraszam cię. Już, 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 już. Jezu, żyjesz.
O, mogę wyciągnąć.
Bierz ten kołek szybko do ręki, wstawaj, hopie.
O, kołek. Dobra, stary, czekaj. O! Stary.
Jezus Maria.
O, tak długo siedziałem.
Dupa boli?
Dupa boli.
To wampiry czy co?
Chyba wilk. <laughs>
<laughs> O, podpowiedź jest.
Stary, podpowiedź może.
Dobra, pomóż mi, Kuba, my to musimy przejść.
Los raz daje, raz zabiera. Będzie wam zdecydowanie raźniej. Dobra, czas stąd iść. Przyda wam się klucz. No tak, on musi być w jednej z tych. No nic, to wam chwilę zajmie.
Oj, tak. O nie.
Nie, no nie gadaj, że to będzie w winnicy ukryty tutaj. Czyli w jakiejś dziurce. Zobacz, Van Helsing jest tam ze mną?
Ale... No tak...
A czego mu brakuje, bo ja nie pamiętam już.
Niezręcznie trochę, nie ma jednej ręki.
A, a drugą ma całą?
Głowy nie ma. No nie, znaczy to chyba nie jest cała ręka.
Musimy go znaleźć całego, stary. No wydaje mi się, że w tym będzie, ej. Ale widzisz to, nie? Jakiś żyg.
Widzę, widzę. Tu są jakieś coś czerwonego. Ej!
Ej, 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 ej. Nie, nie rób tego, proszę! Jezus, jakie to jest straszne! Nie, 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 chodź ze mną!
Stary, ja pilnuję tyłu.
Glencu, chodź, chodź!
Nie, tyły są bezpieczne, czekaj, musimy...
Glencu, nie, no to dookoła trzeba wyspy, dookoła tej wyspy.
Stary.
Glencu, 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 mam kostkę.
Ja mam ten.
Mam kostkę, tam jest jeszcze jakaś morela. Glencu, pliska, pomóż, Glencu, tu gdzieś klucz musi być, stary.
Stary, ja patrzę. Ja nie patrzę w twarz.
Tu coś jest.
Ja jestem nisko.
Coś dużego. Ej, zniknęło! Ej, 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 zniknęło! Glencu, Glencu, ona z lewej albo z prawej zaraz wyjdzie.
Nie. O Jezus Maria!
Dobra, dobra, dobra.
Ale, ale uważaj na Helsinka, do Hel...
A jest tam, okej. Pusto. Czemu ty się rozdzielasz? Ty robisz wszystko źle! Nie, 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 ona no już tu podchodzi.
Bo ona... Nie, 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 musimy...
Nie, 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 weź dookoła, do, dookoła, dookoła, dookoła.
Okej, okej, okej.
Pliska, pliska, pliska. Szybko, szybko, szybko. Nie, to jest jakiś śmieć.
Śmieci.
Ona tam stoi, ona tam stoi.
Nie, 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 o, nie, nie, nie wychylaj się. Bo to nie widzę.
Ej, nie, nie, ziomeczko, nie, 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 pliska.
Nie, nie, widzę, widzę, widzę.
On się nie boi, on się nie boi, weź jego. Ej, mamy klucz, mamy klucz, szybko podpowiedź.
Eho, eho. Sprawdziliście już dwór? Udajcie się do studni, na zewnątrz. Pierwszym możliwym wyjściem. Prędzej słyszę jęki ofiar.
Ona plecy robi.
Okej. Do studni.
Ona robi plecy. Tam, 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 myśmy byli blisko tego wyjścia, widziałem tam dwór. O, teraz ma to sens.
Dobra, ja tu będę pilnował.
Ma to sens.
Nie wiem, jak się go używa, pierwszy raz nie grałem w Fortnite'a.
Stary, z wampirami nigdy nie walczyłeś? Ej, Glencu, ja to otworzyłem już, ale nie wiem, jak to ten dalej. O!
Wow!
Ej, ej, Glencu! Idź, kysz, kysz! Amen! Amen! Idź, idź pan, idź pan. Nie! Nie! Ja p... Ej! Zostaw mnie! Idź, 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 kysz, kysz. A, ej, Glencu, co ty robisz? Ej, tam jest też!
Ja, ja nie widzę, ja nie widzę.
Ej, nie, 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 nie umiem studia! O, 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 o. Zobacz, zobacz, zobacz.
Ten przedmiot lepiej niż mi wam jest znany. Tylko ten, co był na dnie, wie, że wyciągnięta dłoń życie może uratować.
Tylko ten, co był... Co to? Ha! Jezus!
Ej, ja wiem, co to jest.
Co to jest?
To jest magnes.
Ej, to jest magnes! O, w mordę, ej!
Co jest?
Patrz, to jest głębokie!
Stary, nie widzę.
Ej, tam jest jakieś piętnaście metrów w dół jak nic.
Czy my, my tam mamy tam dać magnes?
Ale mamy taką długą linę, zobacz, jaką mamy linę długą. Dobra, zróbmy to! Kartka w bok i lo, go!
Okej.
Stary,
Właśnie coś poleciało. Mam nadzieję, że to nie było nic cennego.
Różaniec.
<laughs> Odzyskamy go, stary.
To było cenne.
<laughs> Odzyskamy.
Wampiry, stary. Środeczkiem, popatrz, o.
Ja ci będę podawał moich. <laughs> No, o, o, uważaj, no się delikatnie. Została środek, ja ci będę podawał linę.
Okej. Jakie to jest głębokie. Żebyśmy tylko nie puścili stary magnesu w dół. Myślisz, że na to nie utknął.
Nie, trzyma, ja trzymam linę, ty trzymasz linę.
Ej, to jeszcze, jeszcze kilka metrów, stary, jeszcze z pięć metrów. I patrz, druga lina, czyli to jest już dziesięć metrów, jak nie więcej.
Czy nie, nie jesteśmy na dnie?
Cholera wie, czy coś złapałem, stary. Wyciągnięta dłoń życie może uratować.
Ej, może właśnie... Tam jest kolejna część.
Co? Dobra, podnoszę, a świeć tak inaczej trochę. O, o! Coś tam miałem, ale puściło. O! Coś tam mi złapało.
O, o, o coś masz!
O! O! Jest coś!
To jest coś dużego nawet.
Jest coś! Długie! Coś bardzo długiego.
To jest ręka!
Ej, tak, to jest ręka!
Widzę, widzę palce!
To jest ręka!
Palce widzę!
No, to jest łapa, stary! O, chłopie! Ale łapsko wielkie! Pomocna dłoń! No przecież pomocna dłoń!
Ej, jest liścik!
Nice! Halo, Van Helsing?
A tak, no, słyszę, słyszę, no.
<laughs> Ej, klucz tu jest!
No tak, widziałem, odpowiedziałem.
Widziałeś go? Ja go nie widziałem. No, jest jeszcze karteczka jakaś.
To. Za cicho.
Coś mi tu, coś mi tu śmierdzi.
Van Helsing trochę.
To Van Helsing trochę, no to definitywnie.
Do schodów drzwi prowadzą. Kierować się nimi nie radzą, lecz gdy już po nich zejdziemy, znaki dostrzeżemy.
Da, wiesz co, pierwszemu tą nogę trzeba przyczepić, weź tym karabinierczykiem. Weź tego ciulika tam zmontuj, hopie. Van Helsing, jazdunia mordeczko. Uratujemy cię, trzeba te wampiry tutaj wy, wykurzyć stąd. Dobra, chodźmy przed siebie.
Ja ci będę oświetlał drogę.
Ej, uważaj, uważaj.
Do schodów, do schodów!
A, drzwi do schodów prowadzą. Jezus Maria. Van Helsing, weź te nóżki. Okej.
Jest.
Jest znak. Jest znak, Glencu, dobrze idziemy. Ale te mury są wielkie. Jeśli teraz wampir by mnie słyszał, to by krzyknął. Więc myślę, że możemy być spokojni. Był Marek i zjedli go na ucztę. Była Wiki, bo kazali mi ją oddać, żebym miecz wziął. Ja nie chciałem miecza, ale kazał mi. Inaczej byśmy nie poszli dalej, wiesz, to byłby bug w grze, ja bym z error zrobił po prostu.
To jest. Ale jeszcze brakuje jednej osoby. Czekają.
Ej, dobra, weź ten kołek, a daj mi światełko.
Jak wszyscy czekają, to karawana idzie dalej. No stary, to jest najgorszy.
A, to Van Hel... Ej, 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 pa, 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 pa go, pa go. Widzisz go? On, on Wiktorię wziął.
Widzę. Się jeszcze śmieje.
Już się śmieje, masz. Znaczy, że musimy za nim iść, sto procent.
Właśnie wydaje mi się, wyda, wydaje mi się, że to jest właśnie źle, bo tak...
Nie, bo jak on wiesz, no sto procent. Nie, ale nie ma innej drogi, stary. Jesteśmy zmuszeni. Zawsze jak w tych horrorach właśnie, no to się potem źle dzieje, no masz rację, no. Najchętniej to bym, to bym tam nie szedł, ale musimy, żeby przejść traka.
Ale...
Ej, Glencu, on no zaraz się wystraszymy się zaraz, sto procent.
Nie mogliśmy poczekać do rana?
O, jest znak.
Okej, fajnie, dobrze, fajnie, że znalazłeś.
Czyli dalej, wiadomo, że... Ej, drzwi, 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 drzwi.
Tam idź do przodu po prostu.
Nie wiem, ale tam coś będzie. O, ej, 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 ej.
Chodź ze mną, proszę. Nie, nie. Ej, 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 stoi tam, stoi tam, stoi tam.
Ej!
Aaaa, co się dzieje? Nie rób mi tak, proszę.
Dobra, przebiegnij, przebiegnij, prosto, prosto.
Nie rób mi tak, nie rób mi tak. Glencu.
Ja się będę jak coś... O nie, nie, słyszałem coś, nie, nie patrzeć.
Ziomeczku, pliska, zostaw nas, pliska, ziomeczku. Ej, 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 zamknij, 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 zamknij. Aaaa, ej, jo, o,
O nie, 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 to nie jest dobre wyjście.
co? Nie, nie.
Tam coś się, tam, tam, tam. O nie.
Co? Halo! Szymi! Szumi!
Biegniemy na dół, biegniemy na dół.
Ej, trzy, cztery.
Trzy, dwa, jeden.
Jezu! Szumi, szumi, szumi! Ja pierdzielę, myślę, że to on!
Halo!
Myślę, że to on! Ja pierdzielę, szumi, co jest?
Spokojnie, mam karteczkę, musicie mnie otworzyć.
Co? Co, co? Ej, mam ci otworzyć?
No tak.
Jak?
Masz klucz?
Mówi się proszę.
Nie mam.
Masz.
Nie mam klucza, serio!
Masz.
Aaaa! Klucz był na ręce! Weź z Helsinga!
Ty, sprytny.
Weź z Helsinga!
O, czekaj, Helpling ci otworzy.
Glencu!
No już, już, czekaj. Odwróć się.
Otwórz mu!
Ała, ała! Ała, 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 czekaj, czekaj.
Szumi! Musisz nas, musisz być z nami!
Szybko, szybko. No, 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 Kuba, proszę otwórz.
Przyjacielu!
O!
O! Jest? Udało się?
Jest.
Dobrze! Cześć, przyjacielu!
Cześć.
Wstawaj! O, skąd masz czosnek?
Zaraz na tym.
Rozdawali na wejściu.
No. A wiesz, jak fajnie pachnie?
<laughs> Stary, jest taka schiza, że to się w dupie nie mieści.
A mam karteczkę, dali mi karteczkę.
Dawaj, szybko, ot otwórz to szybko.
Zamek stracony. Całe szczęście poskładaliście wszystkie moje części z murów mego zamku. Prędko musicie opuścić to miejsce. Szukajcie bramy do lasu.
Ej, ale on już jest cały poskładany?
Nie, a znaleźliśmy wszystkie elementy od niego tutaj.
Nie.
Teraz musimy iść do lasu.
Nie ma lewej ręki.
Ale że reszta będzie w lesie.
Zajebiście.
O, no, no, no.
Super. Nie!
Czy idziemy?
Nie, nie! Ej, tam były dwa potwory.
A ja nie widziałem żadnego jeszcze, także jestem...
Dwa potwory były. Serio? To idź pierwszy.
Jestem gotowy.
To idź pierwszy.
Ja założę rękawiczki.
Ale powoli, trzymam, trzymamy się razem. W, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej. Już poszła. Poszła.
O! Cio.
Gdzie?
Nie, coś pukało.
Drzwi do lasu.
Gdzie? Weź sprawdź ten tortury, weź tylko te, weź tu sprawdź te tortury.
Nie wiem. Nie! No jest tam.
Znaki, znaki chłopaki, znaki. Jest tam jakiś znak?
Tu nie ma wyjścia.
O nie, tam jest dementor.
Jezu, jaki dementor!
Jezu, nie wys... nie strasz mnie!
Ej, zobacz, ja pierdzielę!
Nie strasz mnie!
Jakie to jest straszne!
Naprawdę.
Ej, tam też!
O, patrz tego!
YouTubia! Nie, cisza, pusto. A, ej, ej, ej!
A! Się wystraszyłem!
Wampirku! Wampirku! Ej, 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 wampirku!
Do, do, do lasu czy nie?
Tam czy nie? Nie, tam nic nie ma chyba.
O, o.
Nie, nie ma.
Wampirzyca idzie?
Nie ma.
Którędy do lasu?
Wampirzyca idzie.
E, chodźmy do ten. Ja, ja las lubię.
Ona...
Ja nie chcę iść ostatni, ja nie chcę iść...
A dawaj, dawaj, dawaj!
Ej, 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 tu też był potwór!
Ja nie chcę iść ostatni. A!
A, ej, ty, Jezus Maria!
Nie strasz.
Przestań!
A, bo to studzienka!
Plecy, chroń, pamiętaj, chroń plecy. Brama do lasu, tak było napisane?
Tak, nie widzę nic pod nogami.
Ja też nic nie widzę kompletnie. Ej, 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 ej!
E!
Kamienie! Kamienie!
Chodźcie, proszę, proszę, pomóżcie.
Co to jest?
Te, uważaj, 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 uważaj.
Co to jest?
Ale to jest jakiś dobry ziomek.
Dobry ziomek?
Nie, nie, o, o, nie, on, on nas szczura zrobi.
Ka, ka, ka kamienie.
Co? Z tego kubka? Jezus, zostaw mnie.
Jak masz kamienie, jest taki specjalny zabieg.
Co ty, ty, ty? Ej, to jest nieżywy, to jest nieżywy kin.
Jest taki specjalny, jak nie możesz ich wysikać.
Okrągłe. Kółka!
On nie powinien montować, Remek?
Pomóż mi. Kamienie!
Ej, kamienie, jakie kamienie?
Kół, kółko.
Kinderku, jakie kamienie chcesz?
Tam zgubiłem moje kamienie. Potrzebuję pięciu kamieni. Znajdźcie mi pięć kamieni z kółkiem.
Jakie kamienie? Dobra, dobra.
Z kółkiem.
Kamienie z kółkiem, ej.
Kamienie z kółkiem.
U V, latarka U V. Ej, tak one wyglądają. Ej, patrz na bluzę, po... O, Jezus, Kinder, zesrałem się. No to jest ten kamyk.
Ej!
Nie!
No jak nie?
Ej, a co oznacza?
Kółka!
Kółka, kółka, kółka.
Weź, jed masz jednego?
Jest kółko.
Nie.
Kółko jest kółko.
Kółko i krzyżyk, no.
Pięć!
Dobra, dobra, mamy, mamy
Pięć.
Dobra.
jednego. To kółeczko to jest git?
Nie, chcesz mi oszukać?
Nie.
To jest kółko?
Tak.
Tak.
Kropka!
A, kółko z kropką.
Kropka z kółkiem.
Kółko z krop.
Jest.
Jest kółko, no.
Jest kółko. Trzy. To jeszcze dwa.
A ile?
Ej, dwa znalazł.
Pięć kamieni.
To pięć.
Pięć wyjątkowych.
Widzisz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jest.
Dobrze.
Dobrze, umiesz liczyć.
<laughs>
Otrzymacie w takim razie nagrodę ode mnie.
Jaką nagrodę? Żeton.
Ale teraz?
Ej, ja już dostałem taki raz.
Chodźcie ze mną.
Jakoś mu ufam jednak.
No właśnie, mamy mu ufać?
Ja mu nie wiem, ja mu zaufałem. Nie, nie.
Ja widzę postać.
Nie, nie.
Tam jest ktoś z zapaleniem oskrzeli, a ja mam zapalenie zatok.
Nie, ej, Kinder, ej, Kinder, ale hrabia... Kuźwa, on biegnie! I spitolił nam.
Siedź tam!
Zatkajcie uszy. Zatkaj uszy!
Czemu? Rzucił czosnek. A!
Okej, chyba, chyba git.
Jest?
Już?
Chyba git. Chyba zadziałał ten czosnek.
Ja mam jeszcze trzy.
To był granat czosnkowy.
Źle rzuciłem, źle rzuciłem, to nie tak nie działa!
Jezus! Jezus, chłopaki!
A! Tu biorę drugi! Biorę drugi czosnek, rzucaj za siebie!
Chłopaki! Ja p...
Tak kiedyś moje auto robiło.
Jezus! Maria Chryste Panie!
Ale echo.
Ej, jak, jak w deforeście.
On ma... On ma zdecydowanie jakieś problemy.
Ej, ta przepaść z lewej strony to jest jakiś kosmos. Że jak ja bym się tu sturlał, to mnie nie ma.
Turlo?
Ej, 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 pa, pa na to, podpowiedź. Dawaj, ściągnij też nóż.
Ja pierdzielę!
Jezus!
Gdzie byliście?
Hrabio!
Stary, jak ty biegniesz szybko.
Ja już zapomniałem o tobie, ciebie już tak długo nie było, już zapomniałem o nim.
Ja też. No. Ja też.
Ptaki latają klucze, ale czy klucze latają ptakami? Nie. Klucze nie latają, one wiszą, a ich blask przyciąga te parszywe ptactwo. Dlatego ten jedyny nie świeci wcale.
Tutaj jest ta noga naszego Van Helsinga.
A, jest noga.
Ej, to nie widzieli?
Tu jest noga Van
Jest
A nie, a nie, nie,
Helsinga. Jest drugi...
drugi ten.
A nie, to nie możemy go ściągać,
zablokowany.
Nie.
dopóki nie, nie pozyskamy.
A tu?
Szukamy klucza. Klucze wiszą, szukajcie. Ej, fajne jest.
Ej, czekaj, on nam pomoże.
Nie, on nam nie pomoże. On to jest znaczy nie taki miły pan.
Dobra, ej, a tutaj? Ej, klucz!
Patrz, jak widać teraz te klucze. I teraz trzeba poszukać tego, co nie widać.
Nie świeci!
Poś, poświeć na niego.
To jest ten!
Poświeć na niego.
Mówię ci, to jest ten!
Poświeć na niego.
O!
Jest, mamy to!
Dobra, jest. Nie, bo złamiesz kości, głupku!
Nie złamię, bo nie ciągnę za kość.
Powoli, powoli, o! Ja już wiem, co ja robię.
Muszę zdjąć te rękawiczki, bo one mi przeszkadzają niż pomagają.
Nie, po, po ciulci, ty nie jesteś na Islandii, człowieku.
No ale zimno było.
To za trzy tygodnie.
Co?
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 Czego tak długo to trwa?
Jezus, Jezus Maria, pa... Hrabio Kinderku, spokojnie, nogę przyczepiamy.
Świeciła się, była taka piękna, okrągła złota, w okolicy tak wiele drzew z dziuplami. Szybciej, są tuż, tuż, nie macie za wiele czasu.
Podążajcie za mną.
Świeć. On będzie biegł zaś, ty, on jest, on jest
Nie, nie
Nie, nie,
nienormalny.
biegnij, nie biegnij.
Musicie się rozglądać.
Dobra.
Wszędzie.
Ale co z tą dziuplą? On nas może w ciula robi, ty, czemu my go słuchamy? O!
O!
Jezus Maria!
Jezu!
Stać!
Jezus, Jezus, ale to gdzie starczy iść, kurwa, co jest? Jezus, idźmy! Jezus Maria!
Rozglądać się, w ogóle się nie rozglądać.
Chryste, Panie!
Ważna rzecz.
Jaka?
Ważna rzecz.
Szukam.
Szukamy, szukamy.
Szukać.
Jezus, wampir!
Ani...
Jezus Maria!
Dlaczego się zatrzymujesz?
Jezus Maria!
Maria!
Szybko, ważny element.
Ja nie widzę lampa, ona mnie świeci, nie widzę ciemność.
Mało czasu, mało czasu!
Pierdzielę. Ej, serio, tu jest tak niebezpiecznie.
Wa-
Szybko chodź.
Co to jest? Co to jest?
Co? Koniec drogi.
Jak koniec drogi?
Zgubiliśmy się.
Jak się zgubiliśmy?
Ty byłeś przewodnikiem, stary.
Co ty pitolisz, stary? Prowadziłeś nas tutaj cały czas.
Zamknij się i idziemy dalej.
Remek kazał mi tutaj iść.
Szliśmy dziesięć minut.
Do góry.
Jak on tam przelazł?
Do, do góry.
Nie, tam jest, tam jest.
Nie.
Nic nie widzę.
Tam, do góry. Idźcie.
Czemu? A, idźmy, idźmy.
Idźcie.
One są wszędzie, kuźwa, są wszędzie dookoła nas.
Ludzi.
Ej, to jest pizdu ludzi.
Czemu do góry?
Ej, to jest jakaś jama, ej, tam coś jest, patrz. Jezus Maria, rękawiczki i jakieś gówno. I skrzynia, ej, tu jest skrzynia.
No, a instrukcja?
A tu jest huba, zobacz.
Ale fajnie.
Ej, cicho.
Ej, ej, Remek! Jest instrukcja.
Dawaj, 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 szybko, bo wampiry idą.
Jestem słowną kupą kości i tak jak na starcie gwarantowałem, pobrudzicie sobie rączki. Byłoby łatwiej, gdybym nie miał tak słabej pamięci. No cóż, czasem trzeba głęboko pogrzebać w głowie, żeby znaleźć odpowiedź.
Ej, a to są robaczki na ryby.
To są stare mączniki.
Wiem.
Ja wkładam tutaj dłoń i, i wyciągnąłem już. Pewnie w każdej coś jest.
Mam drugie. <laughs>
O Boże!
Ja mam jeden.
Ja mam numerek pięć.
Co to jest? Tak, jest kłódka.
O Jezu, ale się wystraszyłem.
Dobra, jest kłódka, ej, szybko.
pięć, pięć, jeden.
Ej, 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 ej.
Dobra, daj, ja to otworzę, patrz.
Czekaj, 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 bo tu są. No, jest.
O! pięć, jeden, pięć.
Dobra, otwieraj to. Otwórz to szybko, bo nas wampiry też zaraz zjedzą.
O!
Dobra, jest, dawaj.
Mamy stopę.
Jeszcze kartka, kartka.
Ostatnia spowiedź, wieczny sen, a drogą tunel. Światło najpiękniejsze, jakie widziałem.
Co to znaczy? Śmierć.
Powiedź, wieczny sen.
Życie, życie.
A drogą tunel. A drogą tunel?
Z jakiś generator...
A.
Wskrzeszenie go.
Generator randomowych słów.
No.
Nie, bo...
Śmierć, tunel, tunel.
Nie, bo masz ostatnia spowiedź, wieczny sen, a drogą tunel. Czyli jakąś drogą był tunel.
Światło, idzie... A nie idziemy do światła?
<laughs> Pośpieszcie się, chłopaki, bo nas zeżrą.
Pomocy.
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 Bo to...
Pomagamy czy zdupcamy?
Nie pomagamy chyba.
Ale to jest wampir, stary.
Ja bym zdupcał. Rzućmy mu czosnek pod nogi.
<laughs> Ej, światło!
Ej, światło! Najpiękniejsze, jakie w życiu widziałem!
Światło! Tutaj jest kuźwa tor przeszkód. Uwaga!
Co?
Ostrożnie.
Czekaj, bo on coś mówi.
On coś śpiewa chyba, on...
Co ty mówisz?
O, mama...
Jak to jest pięknie! Ej, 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 ej! Ej, nie, patrz, ziomek, ziomek, patrz ziomka, patrz ziomka. Ej!
On Baron, on przepływa przez rzekę!
I jemu trzeba było płacić tymi monetami! O, mam monety!
Masz monety?
On jest creepy wciul, on jest wciul creepy.
A poś... O!
Jezus Maria. Jezus.
Zapraszam moje skromne progi.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ej, patrz, tam jest na drugim brzegu, będziemy płynęli.
Ty, ale jest brzuchomówcą, bo jak mówi, to mu się nie ruszają usta.
Ja pi... Cześć, ziomeczku, mam zapłacić?
Jedna moneta, jeden człowiek.
Dobra. Proszę bardzo.
A ile mamy? Dwie?
No, dwie mamy.
Czyli kto zostaje?
Nie wiem.
E, nie, mam, nie macie drobnych jeszcze? Już może mam.
Ja nie mam. Ej, kto z was przejdzie? Mam tylko jeszcze jedną monetę.
Nie, fajnie, to fajnie.
Zapraszam.
Nie mam więcej, mam tylko jeszcze jedną.
Ja mam z nim zostać. Nice.
A co, co?
Ej, on mnie już wzywa. Weźcie, chłopaki.
Już, już widać od dawna, że podjąłeś...
Weźcie łap!
Stary, gramy do jednego razu. Trzy, żółwy.
Kubuś, wygrałem, więc podejmuję decyzję, że zostaję. <laughs> Powodzenia!
No nie, szumi.
Zapraszam ze mną do trumny.
A masz taką X L? Bawcie się dobrze, chłopaki.
Do trumny.
Całe szczęście, że ta trumna jest mała i się do niej nie zmieszczę.
No nie, ja jednak tu jest całkiem dobrze.
A jednak. Jednak. Ej, szybko, bo idą potwory!
Powodzenia!
Szumi, żegnaj!
Kocham was!
Żegnaj, Szumi!
Ja też cię kocham, Szumi! I twoją matkę też kocham!
Żegnaj!
Płyniemy, płyniemy, płyniemy.
Glencu, siadaj tam! Ja mam tego Helsinka nas na plecach!
Widzowie będą oglądali moje plecy.
Szumi, żegnaj, przyjacielu! Nie, zjadają go, stary.
Naprawdę? Ja nic nie widzę, stary.
Ja nic nie wiem, ja widzę, zamek widzę. Powinniśmy się obrócić, bo płyniemy tyłem ogólnie.
Okej, no dobra, stary.
Mam to przejąć, czy co? Ej, ja pi...
O nie, no ja widzę.
Jezu, no nie, no zeżarły go.
Akurat Szumiego mają co jeść.
Jezu, jakie to jest straszne. W środku nocy, jest pierwsza w nocy, a my spinkramy przed wampirami przez rzekę. Ej, tam jest jeszcze jakaś ścieżka w piź... Dobra. Git. Mordo. Dobra, trzeba to jakoś do kamienia przycumować. Ale zapłaciliśmy przewoźnikowi monetę.
Ale jedną stronę tylko.
Jezu, one tam dalej się drą, znicze są.
I głowy tylko nie mamy chyba.
Tylko głowy?
Tak mi się wydaje. Jest łopata tutaj. Nie wiem, czy łopata jest potrzebna.
Coś słyszałem. Ja pierdykam, nie jesteśmy tu sami.
Ja biorę łopatę w razie.
Weź łopatę. Ej, tutaj w lewo chyba, zobacz. Bo to tutaj są pochodnie.
Myślisz? Ej.
Są światła. Te wampiry są cały czas, ale są po drugiej stronie chyba. Pomocna dłoń, jak to mówią, nie? Chodźcie do mnie.
To jest cmentarz.
Nie. Nie p***, że jesteśmy na cmentarzu.
A wiesz co jest na cmentarzu? Kości. Ej, tam jest jakiś główny nagrobek.
Co?
To jest to.
Ej, to jest główny ziomek.
Ej, dobrze, że wziąłem łopatę.
Na pewno to trzeba wykopać.
Sorry, ziomek, się wykopałem.
Ej, to będzie to na pewno, bo są wszystkie nagrobki są standardowe, a tu jest jakiś złoty ziom. I to będzie yy, nagrobek Van Helsinga. Bo mu czaszkę połamałeś właśnie. Ja pierdykam, mamy go. To jest Van He Von Don Helsing.
Van Helsing, nie, nie ważne jak się nazywa.
Ale no to jest ten, co zabija wampiry. Trzeba go wskrzesić. Ściągamy.
Stary, nigdy tego nie robiłem, szczerze powiedziawszy.
No trzeba podłączyć głowę po prostu do ciała. Dobra, jedna ręka jest cała, druga ręka jest cała, nogi też są, wszystko jest.
Dzięki, Remek, że mi pomogłeś, dzięki.
Glencu, łącz go, żeby wampiry zabić.
Dobra, stary. Działa.
Działa, działa, działa!